Na nasze zaproszenie odpowiedziało pięćdziesiąt par na pięćdziesięciolecie pożycia związku małżeńskiego. Składam Państwu serdeczne gratulacje z okazji Złotych Godów.
Dekoruję panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Za mękę.
Za wytrwałość, to jest medal za wytrwałość.
Za wytrwałość oczywiście.
pięćdziesiąt pierwszych spojrzeń, pięćdziesiąt pierwszych niewinnych pocałunków, pięćdziesiąt pierwszych randek, a każda inna. Sto różnych osobowości i charakterów, setki marzeń i planów, moc niepewności i wahań, tony optymizmu i wspólnej radości, niezmierzone ilości szczęścia. W sumie to pięćdziesiąt różnych historii miłosnych, które pewnie mogłyby stanowić kanwę na scenariusz do niejednego filmu o miłości. I wreszcie pięćdziesiąt takich samych przyrzeczeń małżeńskich. I przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. A to wszystko składa się na pięćdziesiąt obecnych tu krośnieńskich małżeństw, które przez pół wieku kształtowały charaktery przyszłych pokoleń.
Najwidoczniej pan prezydent i pani kierownik Urzędu Stanu Cywilnego wyznają zasadę, która nazywa się teoria wzmocnień pozytywnych. To znaczy czas od czasu nagradzają. No ja myślę, że jest nas za co nagrodzić za pięćdziesiąt lat. Dobrze, że to zostało docenione. Serdecznie za to dziękujemy. Czujemy się bardzo zaszczyceni. My się dopiero doskonalimy. Bo ja wiem sam po sobie, pewna poetka tak to powiedziała. Małżeństwo wtedy dobre i węzeł niekruchy, gdy żona ślepa, a zaś mąż jest głuchy.
A nam wszystkim do tego stanu jeszcze bardzo dużo brakuje. Zdrowie Państwa, zdrowie Pana Prezydenta i Dyrektora.
Dużo zdrowia. Dziękuję bardzo.
Jeszcze widzimy i
Dziękuję bardzo.
Wspaniale.
słyszymy.
sto lat zdrowiu i szczęściu. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, panie prezydencie.
Również, również za pana prezydenta, z panią dyrektor na czele.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
No to dla pana, dla pana prezydenta teraz sto lat zaśpiewamy.